Oliwia ma 11 lat. Od urodzenia cierpi na mózgowe porażenie dziecięce pod postacią niedowładu połowicznego prawostronnego.
Nasze życie bardzo odbiega, myślę, od życia typowych rodzin, ponieważ z mężem mijamy się, jeśli chodzi o pracę, czyli jeden dzień ja pracuję, drugi dzień mąż pracuje, po to tylko właśnie, żeby miał kto jeździć z Oliwią na te zajęcia, żeby Oliwia całymi dniami była zaopiekowana, bo generalnie nie mamy pomocy tak znikąd, nikt nie byłby w stanie, żeby z nią jeździć oprócz nas. No i to wygląda tak, że Oliwia jest tam średnio do 11:30 w szkole, później jedziemy z nią, codziennie jeździ na terapię ruchową, następnie ma po tej terapii 2 razy w tygodniu terapię ręki, logopedę, konie. Także często bywa tak, że Oliwia lekcje odrabia w aucie, je w aucie, także no, możemy powiedzieć, że auto to jest nasz drugi dom. W tamtym roku w lipcu Oliwia przeszła przeszczep mięśni i ścięgien w ręce i w nodze, w tej niedowładnej, po prawej stronie. Z tego też tytułu był organizowany tutaj na terenie Malborka bieg dla Oliwii charytatywny, ponieważ zbieraliśmy kwotę prawie 20 tysięcy na rękawicę taką rehabilitacyjną, specjalistyczną. Zaczął się żmudny taki okres właśnie, żeby przywrócić ją, że tak powiem, do takiego stanu może pierwotnego, tak powiem, żeby w ogóle zaczęła funkcjonować na nowo, po prostu uczyliśmy się chodzić. O, to też no, ciężkie to było dla nas wszystkich, przede wszystkim dla niej.
Rodzice Oliwii, jak tysiące rodzin w całej Polsce znajdujących się w podobnej sytuacji, muszą co kilka lat przed Powiatowym Zespołem do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności udowadniać niepełnosprawność dziecka.
Powiem szczerze, nie wiem czemu tak, a nie inaczej. Może pan doktor myślał, że Oliwię cudownie się da uleczyć. Bardzo bym sobie tego życzyła, jednak nie na papierze, tylko w rzeczywistości. No niestety tak się nie stało. Pierwsze orzeczenie córka otrzymała z kodem 10N, czyli jest to neurologiczne schorzenie. Myślę, że ze względu na to, że po prostu była za mała, ona nie chodziła, więc nie można było po prostu tego kodu 05R też dopisać. No późniejsze orzeczenia były już z tym kodem, aż do dnia 25 stycznia tego roku, gdzie dostaliśmy nowe orzeczenie o niepełnosprawności. Tam już Oliwia została pozbawiona tego kodu 05R, czyli pani doktor, która orzekała w tej sprawie, pani doktor diabetolog, zaznaczam, podejrzewam, no powiem tutaj szczerze, nie mająca pewnie zielonego pojęcia o schorzeniach takich jak mózgowe porażenie dziecięce, no bo co diabetolog może o tym wiedzieć, to nie jest żaden specjalista. No pozbawiła mojego dziecka tego kodu, po prostu cudownie ją uzdrowiła na papierze. Stan dziecka się pogorszył, tak, bo dlatego był ten przeszczep mięśni i ścięgien. No a tutaj pani doktor uznała zaocznie, bo to jeszcze trzeba tutaj też podkreślić, nie badając dziecka w realu, że po prostu, że Oliwia ruchowo jest sprawna. Przez 11 lat po prostu wychodzi na to, że ci wszyscy specjaliści, łącznie ze mną jako z matką, po prostu coś sobie uroiliśmy i moje dziecko generalnie jest ruchowo sprawne. To po co to wszystko?
Pani Anna odwołała się od orzeczenia, z którym absolutnie się nie zgadzała. 17 lutego przyszła odpowiedź. Powiatowy Zespół do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności przywrócił kod 05R wskazujący o ruchowej niepełnosprawności Oliwki. Czy za kilka lat będzie musiała ponownie stoczyć taką samą walkę?